Dzień dobry, tym razem z pracy. Pytałem Państwa, czego się dzisiaj nauczyliście. Podały, pojawiły się przykłady konkretnych umiejętności zawodowych wyniesionych z zajęć, ale ja miałem na myśli, czego się nauczyliście w zakresie prezentacji publicznych. Wydawałoby się, że pytanie jest trochę takie dziwne, no bo skoro nie było zajęć, nie było szufladki z przegródką prezentacje publiczne, no to jak można się czegoś nauczyć? Otóż można, przy okazji, podpatrując innych jako pewnego rodzaju podpatrywanie trików. Oglądam cudzą prezentację, wykład, to mogę zwrócić uwagę na dobre lub złe rozwiązania, czyli które elementy z prezentacji Państwu się spodobały, które warto naśladować. O, to jest dobry, dobre rozwiązanie, spróbuję to zrobić. Być może nie wiem, jak to zrobić, a więc szukam rozwiązania, jak on to zrobił. A zatem na zupełnie innych zajęciach, na zupełnie innych prezentacjach, wykładach też mogę się uczyć, podglądając, jak to jest. Nawet jeśli to jest nudny wykład, no to siedząc mogę zastanawiać się, dlaczego on jest nudny. Co można by było tu zrobić z perspektywy odbiorcy, Państwo widzicie to z drugiej strony, żeby jednak zaciekawić, czyli i dobre, i złe przykłady są momentem, w którym można się uczyć. Warunek jest jeden. Musicie wiedzieć, czego chcecie, co już potraficie, a czego nie, do czego dążycie. Więc każdą chwilę można wykorzystać, żeby uczyć się prezentacji publicznych, ćwiczyć, mieć okazję na innych zajęciach, czy to w formie referatu już, albo nawet krótkich wypowiedzi błyskawicznych, dyskusji. Warunek jest jeden. Musicie chcieć, musicie dojrzeć, dostrzec potrzebę podnoszenia swoich kompetencji i umiejętności dyskusji publicznych, prezentacji publicznych w bardzo różnorodnej formie, wychodząc poza prosty e, schemat, czyli wiem, do czego dążę, wiem, czego chcę się nauczyć, sprawdzam, co już potrafię, nawet jeśli są to doświadczenia no takie negatywne, to co Państwo powiedzieliście, że można uczyć się na swoich błędach. Tak, można się uczyć na swoich błędach, na swoich niepowodzeniach. One nie są niepowodzeniami, to są kolejne próby. Jeśli poddamy je pewnej refleksji, zastanowieniu, to kolejna będzie lepsza. Mówię Państwu o swoich błędach, żeby Was ośmielić. Nie ma co się bać porażek, błędów, to tylko droga do sukcesu. Kiedy jest sukces? Kiedy od jednej porażki do drugiej porażki przechodzimy, nie tracąc entuzjazmu, czego i Państwu serdecznie życzę, życzę i zachęcam do próbowania tego, żeby chcieć umieć więcej, robić lepiej w zakresie prezentacji publicznych. Na pewno Wam to się przyda.